W ramach cyklu Pierwsze kroki z mKsięgową prezentujemy konfigurację programu. Poprzedni film z naszego cyklu dotyczył konfiguracji planu kont. Dzisiaj natomiast powiemy kilka słów o ustawieniach jednostki gospodarczej, której rozrachunki będą prowadzone w mKsięgowej. Zaczynamy od ustawień firmy w module Ustawienia. W panelu Ustawienia firmy uzupełnij podstawowe dane Twojej jednostki gospodarczej, tak aby system mógł poprawnie generować dokumenty księgowe. Informacje powinny być zgodne ze stanem faktycznym. Będą one wykorzystywane tylko na potrzeby prawidłowego działania systemu. Ważnym polem jest rok podatkowy. Pole to określa aktywny rok podatkowy i blokuje zapisy księgowe w innych latach. W polu dokonuje się wyboru roku podatkowego z listy. Ostatni okres sprawozdawczy VAT jest datą końcową, używaną w ekranach przeglądu i wydruku raportu VAT. Logo firmy można pobrać z dysku poprzez wyszukanie odpowiedniego pliku w formacie JPG. Będzie ono widoczne na dokumentach, np. fakturach sprzedaży. W polu Przekrój można wybrać, ile przekrojów będzie dostępnych w systemie. Przekroje są mechanizmem umożliwiającym rozliczanie indywidualnych projektów lub centrów kosztowych poza planem kont. Plan kont pozostaje prosty i czytelny, natomiast wszystkie dane otrzymuje się ze sprawozdań z rozbiciem na poszczególne przekroje. Program umożliwia definiowanie jedno- lub dwupoziomowych przekrojów. Oznacza to, że na przykład w ramach danego projektu można rozliczać jeszcze mniejsze podprojekty. Analogicznie, w ramach departamentu można rozliczać mniejsze wydziały. Ustawiamy 0, jeżeli mechanizm przekrojów nie będzie na razie używany w programie. Można go włączyć w terminie późniejszym. Wpisanie wartości 0 nie powoduje wykasowania żadnych danych w programie. Moduł Przekroje w menu głównym zostanie wyłączony. Wybieramy 1 lub 2, jeżeli chcemy używać jedno- lub dwupoziomowych sprawozdań przekrojowych. Więcej informacji na temat przekrojów można uzyskać w dokumentacji. Cennik bazowy jest używany do wyliczenia ceny sprzedaży, kiedy w trakcie wprowadzania oferty sprzedaży, zamówienia lub faktury dla danego towaru cena w aktualnie wybranym cenniku nie jest określona. Wyliczanie nieznanych cen z kosztów standardowych.
Jeżeli cena sprzedaży w cenniku bazowym nie jest ustalona, wówczas program proponuje w ofertach, zamówieniach oraz fakturach sprzedaży cenę wyliczoną względem cen zakupu. Zaznaczenie opcji Automatyczna rewaluacja kont walutowych skutkuje wycenieniem wartości środków na koncie przy każdej dokonanej operacji bankowej na koncie walutowym. Jeżeli nastąpiła zmiana na skutek zmiany kursu waluty, różnica jest księgowana automatycznie. Jeżeli zachodzi taka potrzeba, możesz zaznaczyć opcję Drukuj strefę czasową na raportach. Wówczas system mksiegowa.pl zamieści na raportach czas ich utworzenia zgodny z czasem na Twoim komputerze. Ważność logowania to czas braku aktywności użytkownika systemu wyrażony w sekundach, po którym system prosi o ponowne podanie hasła. Jest to zabezpieczenie przed dostępem osób niepożądanych do danych księgowych. Więcej na ten temat w naszej polityce bezpieczeństwa dostępnej na stronie www. W przypadku wygaśnięcia sesji logowania oraz zablokowania systemu i ponownego żądania hasła po upływie określonego czasu braku aktywności użytkownika, wszystkie niezapisane przez Ciebie wcześniej dokumenty nie zostaną utracone. Po wpisaniu ponownie hasła system powróci do otwartej wcześniej zakładki. Po wpisaniu wszystkich danych należy pamiętać o konieczności ich zatwierdzenia, klikając na przycisk Aktualizuj pod formularzem. System wprowadzi dane oraz wyświetli komunikat Dane firmy zaktualizowane. W każdej chwili podczas konfiguracji ustawień możesz skorzystać z pomocy, klikając na ikonkę w prawym górnym rogu ekranu i dowiedzieć się więcej o znaczeniu poszczególnych funkcji w programie. Kolejnym krokiem z cyklu Pierwsze kroki z mKsięgową będzie ustawienie parametrów Księgi Głównej.